Siemanko, niedzielny, już nie taki poranku. Siemanko widzowie, witam na działce. Witam nowy sprzęt, K-sport. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest taki oto drążek dzisiaj mamy do przetestowania. Najpierw trzeba go poskręcać. trzynasta. O trzynastej zaczynamy to montować. Zobaczymy, ile czasu to zajmie.
Tych musisz mieć raz, dwa, trzy. Raz, dwa.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Tak, klupaj. O. Tu. Do góry. No, jeszcze zdziebko.
Zdziebko.
Chłopie, bez
Bez młota to chuj nie robota.
prawdziwego przyrządu. <laughs>
Jadymy z młota, bez młota.
Bo te nóżki musimy spod spodu śruby włożyć. Ok? Spod...
Niedzielny rosołek.
Daniel Złodziej.
Trzymaj wajchę.
Dzięki.
Smacznego.
Smacznego. Chwila przerwy w, w procesie budowy, żeby właśnie coś zjeść i nabrać energii przed mieszaniem cementu.
Patrz, jeszcze, jeszcze w waszą stronę.
O! I mocie. Będą korzenie, ale to damy radę.
Panie kierowniku.
Panie majster!
Panie majster, złamał mi się styl od łopaty. To się oprzyj o betoniarkę.
Wyrwidąb. Waligura i Wyrwidąb to normalnie moi przodkowie chyba są. O. Stąd wybieraj. Z dziury. A nie tam się bawisz. Pracuj ze mną. Trzeba kopnąć i wy tu kopaliście.
Chodź, zobaczymy, co mama robi. Chodź. Nie? Nie chcesz?
Kleszczy szukam.
I co są?
No jest tu jakiś pajęczak, ale to nie jest kleszcz. One po, pod liśćmi, nie? Najczęściej. Tu nie powinno być, no raczej tu w takim miejscu nie powinno być kleszczy. Ludzie smakują kleszczom, ale nie są najła-, najłatwiejszym łupem dla kleszczy, bo ludzie są inteligentni i wiedzą właśnie, jak wyciągać kleszcze i kleszcze ogólnie nie lubią z nami zaczynać, ale smakuje im nasza krew.
Później się na razie To ten musi iść trochę do góry chyba.
O, się zapełnia. Po półtorej worka na dziurę jest.
Lej, lej, śmiało, nie bój się.
Lej!
Ja to poklupia.
Do...
Pięknie.
Magma.
Ciacia.
Udało się to pozalewać. Godzina szesnasta dwadzieścia pięć, czyli trzy i pół godziny roboty dla trzech fachowców. To był moment. Sprzęt poskręcany, dziury zalone. Teraz domy temu dwadzieścia cztery godziny i sprawdzimy, czy da się na tym zrobić jakiś trening. Także do jutra. Witam ponownie. Kilka dni później jednak. To wystarczyło, żeby beton się ogarnął. Ogólnie pierwsze wrażenie to, no powiedzmy sobie wprost, nie jest to drążek, na którym można ćwiczyć dynamikę i ten tak zwany freestyle street workoutowy, czyli że to takie milion, milion skoków, obrotów. Myślę, że jakby ktoś tak porządnie się rozbujał na tym drążku, obawiam się, że ten drążek mógłby tego nie wytrzymać. Jeszcze w tym momencie to jest taki troszkę krytyczny punkt tego drążka. To jest moja wina poniekąd, ponieważ ten drążek, on jest lekko zmodyfikowany. Ponieważ wymyśliłem sobie, że chciałbym, żeby mój drążek był dłuższy i wyższy. No i K-Sport, jako że właśnie jest sponsorem dzisiejszego odcinka, jako że dobrze się z nimi dogadujemy, no to oni stworzyli na zamówienie dla mnie ten drążek. Chciałem, żeby był wystarczająco długi, aby móc maksować podciągnięcia z aktywnym restem, czyli jak robię podciągnięcia, I jak już nie mam siły, to puszczam jedna ręka, żeby odpocząć. No i dlatego on jest taki długi, żeby moje, no żeby moje nogi tu nie, nie zahaczały, nie? Bo normalnie, oryginalnie to on jest chyba taki, ten drążek. No i wtedy jakbym się bujał na boki, to po prostu zahaczałbym nogami. Dlatego jest dłuższy. A wyższy jest dlatego, aby był możliwy pełny zwis. No i jest taki trochę wyższy, trochę dłuższy ten drążek, ale właśnie przez to jest też trochę mniej stabilny. No i, no i trochę to loto, ale no myślę, że do statycznych ćwiczeń, do jakichś tam, nie wiem, zwykłych podciągnięć takich powolnych, no to to jest, wystarczy. Lepiej nie trzeba. Te podciągnięcia, które za chwilę sprawdzimy maksa takiego e, szybkiego, to będzie dobry test. Zobaczymy, czy ta yerba po zrobieniu e, tych podciągnięć dalej będzie stała w tym miejscu. Normalnie kupując taki drążek od K-Sportu, średnica tego drążka to dwadzieścia sześć siedem milimetrów. Czyli taki cienki drążek. Dobry dla małych dłoni i do wiszenia tak na zamkniętym chwycie. Tu natomiast jest zrobiony też na zamówienie taką właśnie drugą ruła, że jakby chciał potrenować na takiej trochę grubszej, no to jest, nie? czterdzieści pięć milimetrów. Właśnie średnica drążka ma bardzo duży wpływ na nasze wyniki na drążku i ja już wiem, że dla mnie, kiedy, kiedy chcę robić takiego maksa, że ręka jest cały czas zamknięta i bez puszczania rąk, to lepiej mi się na cienkim robi. Ale jak chcę zrobić maksa takiego e, na aktywnym reście, żeby puszczać te ręce i wisieć na zmianę, raz na prawej, raz na lewej, to wtedy najlepiej mi się to robi na palcach, na samych palcach, nie na całej dłoni. I wtedy lepszy jest taki gruby drążek, że te palce wtedy się tak fajnie tu układają i ten drążek nie wbija się tak bardzo tu w te, w te stawy. Na takim grubym lepiej się na palcach wisi moim zdaniem. I to będzie do właśnie do aktywnych restów ruła, a to jest ruła do podciągnięć bez, bez aktywnego restu. No i dzisiaj sprawdzimy maksa bez aktywnego restu właśnie. Bez jakiegoś zauważalnego kippingu. No i wiadomo, łokieć prosty, boroda nad drążkiem. Aktualnie moja życiówka w takich podciągnięciach to trzydzieści sześć podciągnięć. Moja dzisiejsza stylowa na trening, nie dość, że jest tak właśnie w stylu tego czerwonego drążka, to jest też tak dość patriotycznie i to jest tak jak właśnie we fladze Polski, czyli czerwony na dole, biały u góry. Specjalnie się nie opalałem, żeby właśnie wyglądać jak flaga Polski. No i domy jeszcze magnezja, nie? Żeby było jeszcze więcej białego.
Ostatnio chwila koncentracji przed tym podjęciem próby. Stresik się zaczął udzielać.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć,
Uff.
dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden. Dawaj!
Ajajaj.
Jeszcze raz.
Nie. Nie ma. To tyle.
trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden, no. Aj. No kurde. No tak, no można się tego było spodziewać. Ostatnio jest mało podciągnięć. Ogólnie ćwiczeń siłowych w treningu. Więcej wytrzymałości i takiego długiego wiszenia.
A po aktywnym reście?
No po aktywnym reście by pewnie wcisnął i do pięćdziesięciu, nie? Ale to się nie liczy, no bo miało być bez aktywnego. Dobra, styknie, trzydzieści jeden było.
I trzy na dobicie.
I trzy na dobicie, no. O, dobre wieści. Yerba jak stoła, tak stoi. Maksa w dipach. Niestety nie sprawdzimy, bo, bo nie mogę, bo mam tam z barkiem trochę problem. Tak zrobimy serię na brzuch i ogłosimy konkurs. Konkurs na wygranie tego drążka za pierwsze miejsce oraz wygranie vouchera o wartości pięćset złotych na zakupy właśnie w sklepie K-Sport. I to jest nagroda za drugie miejsce. Wzięcie udziału jest bardzo łatwe. Wystarczy napisać w komentarzu pod tym filmem, dlaczego to właśnie ty powinieneś wygrać ten drążek.
Spośród wszystkich komentarzy wybierzemy właśnie te dwa najlepsze. No i nagrodzimy właśnie yy, komentujących. Ten konkurs to nie jest koniec dobrych wieści, bo jest jeszcze rabat. Rabat na zakupy w sklepie K-sport. Rabat nie dotyczy gryfów oraz obciążenia do gryfu, czyli tych takich talerzy, nie? No, a tak poza tym to na wszystko rabat piętnaście procent na hasło B N T piętnaście. Kod rabatowy jest ważny do końca czerwca. Dokładne szczegóły są opisane w opisie.
Parkour!
E, jeszcze co do tych dipów. No to jeśli chcecie mieć sprzęt, na którym robicie dipy bez problemu i robicie to zdrowo, no to sprawdźcie sobie w opisie na stronie, jaka jest szerokość tutaj. Bo to jest, no jak dla mnie, jest trochę za szeroko, gdyż rozstaw tych poręczy powinien być tylko trochę szerzej niż szerokość barków. No a dla mnie to jest dużo szerzej, więc jo, żeby zrobić na tym dipa, no to no można, pewnie, że można, ale to nie jest zdrowe, więc to jest raczej taki rozstaw dla kogoś jeszcze szerszego ode mnie, nie? Dla, dla takiego pudziana to będzie. Także weźcie to pod uwagę. No zobaczymy, postawimy tą yerbę tu. No co, jakby da się tu podciągać. Tak. Ajdź, chciałem ją złapać. No niestety podstawka pod kubek z yerbą to nie jest. Spróbujemy muscle upa zrobić. E, tak samo najpierw zaczniemy od tego momentu. No da się, ale, ale lepiej, lepiej w tym miejscu robić.
Kurde, tak nie uciekłeś.
Niestabilność tego słupka można zniwelować, kupując inny model tego drążka. Bo oni mają jeszcze taki, że tu jest jeszcze jeden taki element podłużny z taką drabinką do y, przechodzenia na rękach. I wtedy ta strona jest tak samo stabilna jak ta strona. Czyli o wiele bardziej, nie? Więc y, y, kiedy wybrałbym ten bardziej rozszerzony drążek, no to byłoby stabilniej. No ale żeby tu zaoszczędzić miejsce u rodziców na działce, no to zdecydowałem się na ten. No i tak to wygląda.
Podsumowując, ten sprzęt jest to dobry sprzęt do wykonywania ćwiczeń statycznych, czyli takich powolnych podciągnięć zwykłych, bez dynamicznych ćwiczeń typu jakieś takie duże swingi albo kręcenie się tak na drążku. No nie da się. Nie jest to sprzęt do wszystkiego. Myślę, że do tego, do czego ten drążek się nadaje, czyli do zwykłych statycznych rzeczy jest dobry. Myślę, że na takim właśnie gdzieś na działce postawić, żeby dzieciaki miały co robić, żeby mama miała kaj dywan wyczepać albo pranie wysuszyć. No to jak najbardziej. Design też jest całkiem spoko. Tak wygląda ten drążek. Wiecie, jaki jest rabat, wiecie, jaki jest konkurs. W opisie jest więcej szczegółów. I to wszystko. To wszystko w tym odcinku. Także dziękuję za wytrwanie do końca i pozdro.